Widzicie Państwo w tej chwili zapis fragmentu wideo spotkania Google Meet. E, Obraz, który widać na ekranie, pochodzi ze smartfonu. Smartfon jest umocowany na statywie nad stołem. Do stołu jest delikatnie przyklejona kartka formatu A pięć. Taśma klejąca służy do tego po prostu, żeby umieścić raz kartkę w polu widzenia obiektywu, żeby się nie przesuwała, a także żeby stanowiła potem wzorzec, gdzie kłaść ewentualne kolejne kartki czy inne przedmioty, które będą przedmiotem prowadzonych przez nas zajęć, objaśnień. Możemy oczywiście dokonywać jakichś zapisów, pokazywać coś, zakreślać w trakcie prezentacji, natomiast warto jest wcześniej wyłączyć w aparacie autofokus, żeby pojawienie się na ekranie naszej ręki w innej odległości niż papier, o, jak widać, nie psuło rozdzielczości obrazu w płaszczyźnie kartki. Widzicie Państwo fragment wydrukowany czcionką Arial dziesięć, fragment czcionką Arial czternaście, żeby można było pokazać, iż Arial dziesięć jest odrobinę chyba za mała, żeby zapewnić dobrą rozdzielczość obrazu odbiorcy, również odbiorcy, który dysponuje na przykład słabym łączem, złej jakości urządzeniem odtwarzającym obraz i tak dalej. Ważne, że do takiego wydruku możemy oczywiście coś dopisywać, dopowiadać, natomiast możemy posługiwać się czystą kartką i kolorowym długopisem po prostu w ten sam sposób, w jaki na co dzień używamy białej tablicy i mazaków, dzięki czemu produkcja fachowych <laughs> animacji, edycja wzorów jest, jest tak prosta jak pisanie na kartce papieru.